Witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić kolejny etap budowy mojej kosiarki do wierzby energetycznej. Tak jak widzicie, będzie druga część ramy. Można powiedzieć ta największa. Szerokość będzie 180 cm. Wysokość będzie jakieś 40. I to wszystko połączymy tak z tą ramą, co ostatnio żeśmy robili. Także teraz odmierzymy tutaj odległość z jednego profilu 180 i będziemy docinać już kolejne elementy. Także zobaczymy, jak to nam dzisiaj pójdzie. Myślę, że to się uda dzisiaj jakoś sklecić w całość. Do dzieła. Także podocinałem elementy. Tak jak widzicie, całe to ramię i wszystko będzie zespawane razem z tamtym. Zrobi się taka rama przestrzenna. Teraz będę to spawał. Nie wiem, czy mi się dzisiaj właśnie będę dzisiaj to robił, czy jutro, ale <clears throat> następnym elementem będzie właśnie pospawanie tego. No tak, mówiłem, pokazałem, podocinaliśmy. Teraz zaczniemy spawać po kolei. Najpierw jedną stronę, później drugą, później górę i zrobi się nam znowu kolejna rama przestrzenna, którą będziemy dospawywać już później do tej gotowej przedniej ramy. I myślę, że to jakoś będzie wyglądać. No i spełni swoje zadanie, co najważniejsze. Także ramę tylną już praktycznie pospawałem. Ja jeszcze muszę tu popoprawiać w niektórych miejscach, ale nawet to wyszło. Tak jak mówię, ja tam nie spawam zawodowo, wychodzi mi to jak wychodzi, ale jest moim zdaniem dobrze pospawane. Nie jest jakoś tak estetycznie, ja to może podszlifuję, zobaczę, ale się trzyma naprawdę dobrze. Tu jest już wszystko. Tu jeszcze muszę poprawić. I Będzie po prostu teraz będę dospawywał słupki 20 cm. Widzicie, do których będziemy dospawywać tamtą ramę. 4 słupki, jeden już mam, jeszcze muszę 3 dociąć. Tu, w tym miejscu, w tym i w tym. I będziemy spawać tamtą ramę. Także teraz zajmiemy się, muszę dociąć z tego kawałka jeszcze słupki. Powiem Wam, nawet wymierzyłem wszystko tak, że wyszło praktycznie bez straty materiału. Kupiłem 4 kawałki takiego kształtownika dwumetrowe i wszystko jest tak podocinane, że nie zostało ani kawałka. Jedyne co zostało, to te kawałki tutaj w tym miejscu, co widzicie, co były zacinane te kąty. A tak to jest wszystko po prostu wykorzystane. To też się wykorzysta. Mam jeszcze z tego 4 kawałki. Także jak mówię, się zrobi dobrze projekt, można naprawdę zaoszczędzić na materiale, wiedzieć jak dociąć który kawałek i wtedy jest fajnie to wszystko wykorzystane, nie ma jakichś strat materiału. Także do dzieła. Będziemy teraz docinać te elementy.
No więc ramę pospawałem, już jest gotowa. Tak widzicie, tutaj będzie ten, można powiedzieć, główny element roboczy. W środku będzie przekładnia i paski klinowe do wrzeciona. Ale już ramę mamy, także jest dobrze. Wszystko jest, mają kąty, także jest dobrze to docięte. Podoba mi się to. Teraz sprawdzę, jak to będzie, podepnę to pod ciągnik i zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Także po podpięciu do ciągnika widzicie, tak to wygląda. Moim zdaniem wyszło super. Tutaj się zamontuje, tak jak mówiłem, gdzieś tą przekładnię do wałka. W tym miejscu gdzieś. Paski pójdą tędy i do wrzeciona, które będzie tutaj na samym końcu. Tutaj będzie to wrzeciono. I tak jak widzicie, powinno to zdać egzamin, powinno ciąć to wierzbę z boku. Jeszcze tu jakieś może osłonki takie porobię, żeby nam po prostu ta wierzba na kabinę nie leciała. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu jeszcze może zrobię taki z drutu, już nie będę z kształtownika. Albo zobaczę, może tam jeszcze znajdę jakiś kawałek. Tak jak mówiłem, wykorzystałem do cna. Tu jest 8 metrów tego kształtownika. Tu jeszcze, tak jak widzicie, prętem włożyłem, bo nie mam bolca takiego, znaczy chodzi mi nie o bolec, tylko o otwór. On jest po prostu za mały na te bolce. O te. I muszę albo kupię wiertło, albo po prostu będzie na jakiejś śrubie, zobaczymy, ale to jest dobrze. Także jestem z tego zadowolony. Widzicie, efekt jest dla mnie zadowalający. Tu jeszcze z tyłu zobaczę, zrobię może takie koła jezdne, żeby kopiowały teren na tym końcu, żeby po prostu tarcza nie poszła, jeżeli będzie gdzieś wyżej, żeby tarcza nie poszła nam w ziemię. Także zrobię coś takiego, ale to w późniejszym etapie, bo tak jak mówię, na razie muszę poczekać, kupić te elementy tutaj, te główne ramy już mam, teraz tylko kupić elementy i będę to wszystko sklecał. Muszę poczekać, bo na razie brak funduszy, ale w najbliższym czasie myślę, że to zrobię.
Mam nadzieję, że Wam się ten film podobał. Kolejny z budowy. Można powiedzieć, ramę już mamy skończoną. Na koniec się to wszystko elegancko pomaluje. Zrobi się jakieś, można powiedzieć, osłony na ten pasek z blachy, który tu będzie. I w sumie będą dwa paski, no ale zrobię taką jedną osłonę, żeby nam, można powiedzieć, którąś tam nie wciągło, albo tej wierzby nie wciągło na pasek. Także w ten sposób planuję to zrobić. Czyli podsumowując, będzie tu jeszcze z tyłu koło. Tutaj będzie przekładnia, tu będzie wrzeciono. Wszystko, przekładnia z wrzeciony będzie połączona paskami dwoma klinowymi. No i wszystko będzie po prostu pomalowane. Także tyle nam jeszcze pracy zostało przy tej kosiarce. Ale główny element jest już gotowy. Zrobiłem tak jak chciałem, czyli wszystkie profile są zamknięte do środka, nie ma żadnych otworów. Wszystko jest po prostu taką jednolitą bryłą. Nie ma w środku jakiś tam, że się będzie jakiś syf zbierał. Wszystko jest elegancko pozaspawywane. No może te spawy nie są eleganckie, no ale tak jak mówię, ja się uczę nadal. Nie spawam dużo, sporadycznie, jak coś właśnie robię. Jeszcze tak sprawdzimy z tej strony, czy to równo jest. Ale tak jak widzicie, jest wszystko elegancko, równiutko. Także mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i pozdrawiam wszystkich, w szczególności tych, co mam w opisie. No i zapraszam na kolejne moje filmy. Mam nadzieję, że już niebawem będą kolejne zbudowy tej oto kosiarki do wierzby. No i zobaczymy, jak to wyjdzie nam. Także do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.